Dwa kolejne albumy z serii Tytus, Romek i A'Tomek, Księga trzecia z roku sześćdziesiątego ósmego i Księga czwarta z roku sześćdziesiątego dziewiątego. Księga trzecia, nieoficjalnie znana jako Tytus Kosmonautą, powstała na bazie zainteresowania wyścigiem kosmicznym, który właśnie wówczas wkraczał w decydującą fazę. Rok później Amerykanie wylądowali po raz pierwszy na Księżycu. W pierwszej części książeczki chłopcy przygotowują Tytusa do roli kosmonauty, poddając go treningowi bliskiemu torturom. Można w tym dostrzec taką zakamuflowaną krytykę radzieckiego podejścia do kosmonautyki, która co prawda pełna była szczytnych haseł, ale też braku dbałości o bezpieczeństwo uczestników. Tytus, skuszony perspektywą posiadania efektownej plakietki klubu astronautów, godzi się na ewidentną fuszerkę na czele z nieudaną próbą wysłania go w kosmos. Najsłabsza w albumie jest scena, w której bohaterowie w czasie wycieczki na wystawę astronautyczną porywają jedną z rakiet. Wydaje mi się, że zabawniejsza byłaby tu sytuacja, w której lecą w kosmos na jakimś urządzeniu własnej produkcji. Jednak autor najwyraźniej stwierdził, że w coś takiego nikt by nie uwierzył. Paradoksalnie jednak mniej wiarygodne jest dla mnie to rozwiązanie, bowiem nie wydaje mi się, by można było po prostu wsiąść w jakąś rakietę i naciskając przycisk wystartować. Kiedy są już w kosmosie, uczestniczą w serii nonsensownych przygód, które pomimo początkowych pozorów naukowości, tutaj na przykład mamy stan nieważkości, mają z czasem coraz mniej wspólnego z rzeczywistością. I tak spotykają kosmiczne zwierzątka nazywane kosmoczkami, dostają się na planetę robotów, gdzie uprowadzają innych statek kosmiczny, lądują na Księżycu, wywołując jego gniew, i odkrywają stwora przypominającego planetę o nazwie Karbulot. Ostatecznie odnajdują obcą cywilizację, której problemem jest to, że cierpi ona na nudę. Postanawiają jej pomóc, wciągając stworki do harcerstwa i ucząc ich rozmaitych harcerskich gier i zabaw. Na koniec szczęśliwie wracają na Ziemię, gdzie najwyraźniej wybaczają im porwanie rakiety, bo zostają bohaterami. Mam wrażenie, że jest to pierwsza książeczka w serii, w której warstwa propagandowa nie psuje ostatecznego wrażenia. Co prawda chłopcy krzewią ducha harcerstwa wśród obcych i wygląda na to, że harcerstwo jest panaceum na wszystko. Nawet notoryczny malkontent stworek oporek z czasem się do niego przekonuje. Mimo to album potrafi jakoś pogodzić tę słuszną linię programową z wesołym humorem, którego jest tu dużo, zwłaszcza w ostatniej części. Chłopaki krzewią więc ducha harcerstwa, ale też przy okazji zwyczajny duch dobrej zabawy i patrzenia na świat z przymrużeniem oka. Na przykład gdy Tytus y, zabiera stworki na pływanie, te skaczą do wody, ale już nie wypływają. Co Tytus kwituje stwierdzeniem: chłopaki, cała drużyna się utopiła. Nie wiedziałem, że stworki nie umieją pływać.
Wizualnie wciąż mamy do czynienia jedynie z częściową koloryzacją co drugiej strony, a rysunki dalej są proste, a chwilami prymitywne. Na przykład ta rakieta tutaj. Nie mam tutaj żadnego tła, brak dbałości o szczegóły czy precyzję wykonania linii. Niektóre rysunki są stworzone kilkoma kreskami, tak jak tutaj. Najgorsze są chyba te na końcu z tym kolorem niebieskim, który, jak sądzę, miał wywołać wrażenie, że akcja rozgrywa się nocą. Księga czwarta, nieoficjalnie znana jako Tytus żołnierzem, to z kolei album, w którym widać echa popularności serialu telewizyjnego Czterej Pancerni i Pies, który akurat wtedy stał się ogólnonarodowym fenomenem. Na przykład widzimy, że dzieciaki w Polsce marzyłyby obok bycia lekarzem albo piratem zostać Jankiem z Czterech Pancernych. W pierwszej części książeczki obserwujemy podwórkowe zabawy w wojnę, które uskuteczniają bohaterowie. Mamy tu przy okazji wiele szyderstw z wodzowskich ciągot, jakie prezentuje A'Tomek. Stale wydaje innym rozkazy, ale samemu nic nie robi. Kiedy twierdzi, że w przeszłości nie przez takie rury się przeczołgiwał, Tytus odpala, że musiały być one większe, bo w mniejszych wódz by się nie zmieścił. Z kolei po, po tym, jak grupka kradnie plany strategiczne przeciwnej drużyny, A'Tomek nie omieszkuje samemu sobie przyznać medal za odwagę. Z czasem chłopcy zostają zaproszeni na prawdziwe manewry wojskowe. W trakcie ich trwania Tytus porywa czołg, skacze na spadochronie, pomaga w sianokosach, bo wojsko powinno pomagać rolnikom, przebiera się za krowę, chwyta się lecącego pocisku rakietowego, a ostatecznie doprowadza do zwycięstwa swojej drużyny, aresztowując Romka i A'Tomka, używając do tego drewnianej atrapy karabinu. Jeżeli pierwsze albumy z serii można ocenić przez pryzmat ich mniej lub bardziej jawnej propagandowości, to niestety ten album wydaje się bardzo napisany pod kątem przekonania nas o tym, jak wspaniałe jest ludowe wojsko polskie. Niewiele tu absurdalnego humoru, które mogłoby nam osłodzić nieco tę ideologiczną gorliwość. Pamiętam, że gdy byłem chłopcem, wiele tu było rzeczy, które można było polubić. Te wszystkie czołgi i wozy bojowe, cała ta zabawa w wojnę, najpierw na podwórku, a potem z udziałem prawdziwej armii. Wydarzenia są dynamiczne, fabuła z punktu widzenia dojrzewającego chłopaka zajmująca, a czołg narysowany co prawda w prosty, ale skuteczny sposób. Okładka też jest efektowna, chociaż trochę myląca, bo tym razem pojazd, który konstruuje A'Tomek, nie jest żadnym genialnym dziełem. Jak widzimy tutaj, Romek musi go pchać z tyłu. Propagandową wymowę książeczki podkreślają też te wrysowane do niego zdjęcia czołgów i samolotów.
A także plansza ze stopniami wojskowymi na końcu. Trzeba jednak pamiętać, że kiedy rzecz ta była publikowana na rynku, panowało ubóstwo albumów z fotografiami. Była to więc wówczas pewnego rodzaju atrakcja, ale dzisiaj już niestety nie jest i wygląda to raczej śmiesznie. Podobnie jak śmiesznie wygląda ten rysunek na środku, Wyzwolenie Warszawy, podpisany przez bohaterów albumu, choć nie wiem za bardzo, co to miałoby oznaczać. Wizualnie album sprawia nieco lepsze wrażenie od poprzedniego, choć wciąż nie możemy mówić o jakiejś radykalnej poprawie. Wszystko sprawia jednak wrażenie bardziej dopracowanej. Nie ma już rysunków radykalnie uproszczonych, częściej pojawia się tło i większa ilość szczegółów. Niewątpliwie rysunkowo jest to najlepsze dzieło z dotychczasowych w serii.